Dobrze, mamy godzinę 19. Co takiego dzisiaj w SBC, proszę państwa? Co takiego w SBC? Piki 8.7 plus się odświeżyły. Widzicie, raczej nie robię, to sobie go biorę z ulubionych. Czy wyszło coś fajnego w SBC? Bo w sumie najpierw to zobaczmy na spokojnie. Daniel Munoz. Chyba tak o, nie? Draft? O, zadania w drafcie, wow. To takiego 3-5-2 na lewą pompę idealny. Okej, i są żetony draftu, czyli są zadanka w drafcie, nie? Ale też piki 8-2 plus 1-4, okej. Powinno być 1-4, 8-3 plus, ale już się czepiać nie będę, dobra. Dobra, jest puchar draftu, tak? Patrzę żetonem draft, okej. Po to. Paczka, rzadki złoty piłkarz. O, czekajcie, to jest... Za wszystko jest paczka z jednym piłkarzem 8-7 plus? Jak za... Czyli dwa drafty trzeba wygrać, dostajesz paczkę z jednym zawodnikiem 8-7. Szaleństwo, szaleństwo, nie? Jak w styczniu, stary. Takie wyzwanie mogło być na początku gry. Szczerze, giga słabe zadanka, no okropne. Dobra, 20 razy 8-3. O, mamy shapeshiftera. Szczerze nie spodziewałem się totalnie. Napastnik i... Aj, soczek, ale dobra, spoko. Dobra, i trzy paczki za wymianę 89. Pierwsza, no jest walkout. Dobra, proszę państwa, cztery piki z ikoną. Zbroimy się przed zrobieniem dwóch pików z ikoną naraz. Pierwszy! Aj! Może być, może być. Takie karty są potrzebne. Nuno Tavares. Jakby na każdego pika był shapeshifter. Aj, nie ma. Courtois, bohater wczorajszego meczu. Dobra, bierzmy Courtois. A dwa, jest! Kurde, Almiron, paruwa. No i trzy, no i pięć paczek, 10 razy 8, 4. Nice! A kobieta najpierw, napastniczka. Kurde, Periset. Dobra, druga, trzecia czy trzecia paczka. Sio, Bastoni chyba, jakbym powiedział Bastoni. Ruben Dias i Bastoni, dobrze mówiłem. No, dalej nic. Nie ma, nie ma. Dobrze, proszę państwa, udało się, udało. Dwa piki z ikoną 93 plus na RTG. Czy będzie traf 800K plus, chociaż 1 na 8 ikon 93 plus? No zobaczmy, pierwszy pik w takim razie. Proszę, coś lepszego. Raul, okej, Raul, świetny. Dalej, lewy środkowy. Kurde, nie! Zdurniałem! Zdurniałem! Ej, zdurniałem. Ja mam go na tym koncie. Tylko mi nie pokazuje, że to jest duplikat, bo ja mojemu dałem fineskę. Kurde. Dobra, biorę Raula. No bo Bale'a mam, no bez sensu, nie? Zobaczmy. Teraz od prawej do lewej. Kurde, Smith, no. Dobra, tutaj lewy środkowy, lewy środkowy. Dobrze, dobrze, pod jakieś Evo, nice, nice, nie? Dobra, ostatnie dwa, czy będzie coś lepszego? Proszę. Od lewej, od lewej, od lewej, zobaczmy.
Kurde, no on jest przypisany do tej lewej pozycji. Uwaga. No ja pierdzielę, dobra, Garrincha. No on nie, on jakieś Evo super, nie? Ale ogólnie takie o, nie? Znaczy ten Bale był fajny, gdyby nie to, że mam jego duplikat, nie? Dobra, no, Garrincha z ławki będzie wchodził, co? Może być to czy nie? Może być, żeby Garrincha z ławy wchodził? Albo dobra, zagrajmy nim najpierw na wykrzykniku. Zobaczmy. O, dobra, ten Lamin całkiem spoko, 99 tempa Lamin, Gyökeres. No dobra, zobaczymy, jak ten Garrincha na wykrzykniku, tego jest najbardziej ciekawy. Dobra, ale ja mam Nuno Mendesza na elo, to raczej luz, co? I Wiktor Gyökeres dla maniaka. I Kin, pięknie, 2-1. Nie wiem, co ten gościu robi. Na razie chyba gościu średni w obronie w miarę. W ataku całkiem G. Kurde, a to było dobre. To była wizja na tą akcję. Dobra, Rudy, dawaj. Strzelisz to, no masz to. Jest gol, gol, Rudy, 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 3-1, nice. No i Sorloth, Sorloth, pięknie, razem z Nuno Mendesem. Przecież to jest jak kryptonit na Lamina Yamala. Ten Nuno Mendes powinien po tym meczu sobie poszerzyć kieszenie, bo już Lamine Yamal mu się nie mieści tam. No i pięknie bukają. 4-1, wow. Myślałem, że to będzie trudniejszy meczek na starcie. Kurde, no dobra, to już sobie przypomniałem, dlaczego tego Garrinczy nie lubiłem, nie? Przez to, że miał gówniane wykończenie w styczniu. Kurde, no, ten Garrincha słabiutki, strasznie, nie? Dajmy tego Gerrarda. Dzięki Garrincha, dobry meczyk. Ojejku, ojejku, Steven Gerrard, co za... To jest oplucie, nie? Wiedziałem, przesunąłem się troszeczkę delikatnie. Ło, ładnie. Kurde, wraca, wraca, proszę państwa, on wraca. Niezły, niezły, niezły. To prost z Kazachstanu, tak. Kurna. Szczerze, słaby jest ten Raul. Słaby jest Raul i słaby jest Garrincha, ale jakoś ciśniemy z nimi. No challenge to challenge. No i Nun nie... A ej, ej! Lamine Yamal się zbuntował Nuno Mendesowi. Kurde, i strzelił. Ej, co on mnie tak dogania? Kto to jest? A, to jest ojciec Thurama. O, Garrincha, ale ty ładnie pokręcił tutaj Garrincha. Szacun. Jedziesz, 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 jedziesz. Dobra. Ty kurde, ale dobra, Saka ma 90 obrony. Grahamka, Hansen, no będzie podanie do Lamina, nie? Oj, nie ma, jest. Bellingham, kurczy pieczone i 2-1. Aj, nie przesunął się. Nie, no dobra, ten Raul jest Nie, no dobra, szczerze, jeżeli ja chcę tutaj mieć szansę na te 15 winów, jakkolwiek to abstrakcyjnie brzmi, to nie mogę grać tym Garrinchą i Raulem obszczymurem. Nie no, Maldini.
<gasps> Ile on ma? 40 w dryblingu? No i ładnie, Cristiano, on się nie myli. Będzie gol, coś czuję. Dobrze. Jest! Nie, nie ma Bukayo! Wow! Super, no bo gościa w miarę w obronie gaszę. No ten farcik z... Kurna, z tym Maldinim był, nie? I tym karnym jego. No ale no, czasem tak jest. Gol! <laughs> Jezu, nie wiem dlaczego, nie wiem jak to weszło. Dobra, dzięki Garrincha, dobry meczyk. Zapraszamy Stevena i na atak dajmy sobie Bale'a. I czy to był spalony? Kurde, był! O nie! Ej, myślałem, że tak długo puścił akcję, to nie ma. Jest! 3-3! 3-3! Wróciliśmy! Wróciliśmy! Nie! Bale! Albo nie strzelam zewniaczka, mamy to! Oj, Lamin niestety zostawił w tyle. Przesunąłem się. Masz to Immobile. Aaaa, mamy to! O kurna, błąd, błąd. Dobra, drugi karny w tym meczu. Dobrze się rzucił Cristiano Ronaldo. Jest, jest, dobrze, Sorlocisko. Kurde, no problem mamy. Myślałem, że to wygram. Aha. No i widać, to jest wspierany przez EA, jak to nie jest. No gościu się normalnie podaje do bramkarza, a bramkarz to łapie. A gościu ma właśnie to doskonałą koncepcję. No i gol, no i dobrze, no i brawo, gratulacje. Oj, dobre, dobre. No on wie jaką taktykę mam, czyli ten mój prawy obrońca wybiega i on z tego notorycznie korzysta. No nie, no i wylew na koniec. No niestety, koniec. Ojejku. No i na pustą, koniec. No niestety gierka mi nie pomogła dzisiaj w tym meczu. Że najbardziej mi szkoda tej mojej końcówki meczu ogólnie, że tam przez ten jeden gol wypuściłem tak głupio, jeszcze takim durnym karnym po walce bark w bark. Sorlota i Hansen, nie? To najbardziej boli. A to, że już później gościu wygrał, to ładnie ścisnął, nie? Dobra, no jeszcze honorowy taki, szóste honorowe. No szkoda, 6-1 w takim razie. Aj, nie będzie 15-0. Chociaż szczerze czułem się na siłach. Czułem się na siłach, żeby próbować w ogóle. No ale niestety, no niestety, nie dzisiaj na pewno. Dobra, składzik rywala. Oj, no i chyba zaraz wpadam w zły algorytm.
Brawo, brawo, Bukayo. Ej, wychodzi, nice. No i super, 7-1. Dobra, pik 1 z 5, 8, 4 plus. Zobaczmy, boom. Ej, shapeshifter jaki? Aj, Almiron, nie wierzyłem tak szczerze. Dobra, mamy pika, kolejnego pika z ikoną, tym razem 1 z 10. Zobaczmy, co tu będzie. I klikam trójkąt. Dajcie coś fajnego. Lotar pod ewolucję, spoko. Bale znowu. Angerer, Campos, Smith i Larson. 40. No dobra, no to Bale, on tutaj więcej kosztuje. Może do jakiejś Evo będzie pasował. Także no co, no utrudniona szansa o 13 winów. Ajajajajaj. Konate, Bastoni, Mamardashvili, Royce, Gullit, Endrick. Henry znowu, Maradona, o kurna. Oj, karny, pięknie. Mamy to. Mamy to, 1-0. Na pewno. Dobra, 2-0. Dobra, mamy. 3-0. Dobra, 4-0 jest. Dobra, mamy chyba Rage Quita, 5-0. Jest, 8-2.